Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zlikwidować całkowicie pewną rodzinę naszego wroga, jak zabić Dona i spalić ich willę. Najpierw co musimy zrobić, to oczywiście odbić im wszystkie biznesy, jakie mają, a następnie odebrać telefon jak zwykle i spotkać się akurat w tym przypadku z moim szefem, z Donem, z Michaelem. Okej, idziemy z nim porozmawiać. Uj.
Just 'cause Carmine was out weak, it don't mean he's powerless. Station Michael, New York is mine. I control everything.
Then it's just between you and Carmine now.
No, it's over between me and Carmine. I want him dead.
It's your call, Dominic. You've got him on the ropes. He's probably holed up in his compound with whatever men he's got left.
And that's where it's gonna happen. That's where we're gonna end this war.
An assault on Carmine's compound won't be easy, but your family's strong. You're a good man, Dominic, and a good Don. I know you'll succeed. Once you wipe out Carmine, his family will be gone. Forever.
Okej, tutaj jego rezydencja została odblokowana. No i nam pokazuje, że musimy go teraz załatwić. Ja sobie zadzwonię, znaczy zadzwonię, poproszę o pomoc moich, nie wiem, jak ich nazwać, moich sojuszników. <clears throat> Zawsze mi się przydadzą. No to co? No to teraz jedziemy do...
Hey, let's get a drink on.
Jakieś spluwy tutaj są.
The only way to guarantee that Carmine and I.
Dobra. Okej, wsiadamy do auta i jedziemy. Nastawiam ściąganie gry i wszystkiego, więc trochę mi się zacina.
Carmine knows we're coming. We could be walking into a trap. He doesn't have any options. So I gotta assume he knows we're up.
Dobra, sobie daruję tą jazdę. Okej, my już dotarliśmy na miejsce. Jak widać, jest już tutaj strzałeczka w miejscem, gdzie się mamy pojawić. No i zaczynamy naszą balangę. Ja sobie wybiorę broń.
Thompsona, chyba jeden z moich ulubionych. Magnum też jest bardzo fajny, lubię Magnumem zabijać. Trochę za daleko on jest. O, powoli będą tu wychodzić kolejni nasi przeciwnicy. Okej. Wow, widzę, że tu balanga na całego. Cholera. Okej. Kolejny z głowy. Kto tutaj jest teraz? Ktoś tu do nas ładuje. Okej. I następny. Aha, dobra, jest. No i jeszcze nie sprzątnąłem. Okej. Sprawdźmy, czy jest tu jakiś jeszcze ktoś. Oczywiście, że jest. Okej, teraz wchodzimy na górę. <clears throat> Tu jest czysto.
Fucking car. Right between the eyes. Right 20.
No. I zdobywamy broń. <clears throat> Zdobywamy nową broń. Pięknie. Lecimy dalej.
Look, if we break that door, the whole place will come tumbling down.
Ale my chwila, chwila. Otworzymy sobie pudło.
Now. Shit,
Pamiętajmy zawsze o sejfie, gdyż to nam zastrzyk gotówki zawsze nam się przyda, nie? Jak coś tu jest w ogóle, nie wiem. Okej, no i widzicie, 1000. I gadajmy z tym.
You betrayed me, Carmine. You killed the Giangelo. And now, you want to die. Fuck you, Dominic. Fuck you. If you kill me, my brother will hunt you down. You and all you Corleone cocksuckers. He'll make you pay.
Tak, masz.
You should have run. You had the fucking chance.
Giń, śmieciu. Okej. No to co nam zostało? Wysadzić budynek.
That way. It's a good spot for a bomb machine.
No, co jest? No i teraz musimy uciekać. Dlatego proponuję wam, żebyście wszystkie rzeczy, co macie zabrać, zabrali je wcześniej. Raczej nie ma możliwości, żebyście nie zdążyli. I spójrz na budynek. <clears throat> Otóż to, piękny wybuch. No i nic, my mamy rezydencję naszego przeciwnika, a gra właśnie polega na tym. Pierwsza rodzina została zlikwidowana. Nic, dziękuję wam za oglądanie i jeśli coś będzie jeszcze ciekawe, to nagram, ale praktycznie gra polega na tym właśnie, na wypełnianiu takich małych zadań i na końcu pozbyciu się całej rodziny. Pozdrawiam.